Szanowni inwestorzy, mamy panikę na giełdach. Co mogłoby ją powstrzymać? Jako że panika na giełdach została wywołana przez słowa prezydenta Trumpa i zamierzenia, które, których celem jest podwyższenie ceł, więc teraz przede wszystkim to właśnie politycy mogliby powstrzymać panikę na giełdach. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pozytywne informacje o tym, że Amerykanie łagodzą swój ton, jeżeli się pojawią jakiekolwiek informacje ze strony jakiegokolwiek państwa lub obszaru gospodarczego z krajów G siedem, to w takiej sytuacji też byłaby to pozytywna informacja sprzyjająca popytowi na ryzyko i dążeniu do tego, żeby było jakiekolwiek porozumienie w tym temacie. Ale im bardziej będziemy się zbliżać do przełomowego dnia dziewiątego kwietnia, im dłużej nie będzie żadnej pozytywnej informacji na ten temat, to te nastroje paniczne, nastroje wielkiej wyprzedaży na giełdach papierów wartościowych mogą cały czas funkcjonować. No i obserwować będziemy to właśnie na naszych oczach, więc prawdopodobnie najbliższe dwa dni będą kluczowe, by zrozumieć, czy panika na giełdach będzie kontynuowana i zobaczymy, gdzie nas to wszystko doprowadzi. Politycy doprowadziły, doprowadzili do paniki na giełdach i politycy mogą ją odwrócić. Dlatego też obserwujmy scenę polityczną. Pozdrawiam.